Niezwykłym spektaklem zakończył się program Partnerstwo dla książki pod hasłem Z biblioteką w wolnym czasie. Na deskach kina Piksel w Piekoszowie można było podziwiać talenty aktorskie uczniów ze szkoły w Łosieniu, którzy wystawili fragment drugiej części Dziadów Adama Mickiewicza. Pięknie zaprezentowali się również uczniowie ze szkoły z Rykoszyna, dając wspaniały popis umiejętności wokalnych. Program był realizowany przez Bibliotekę Centrum Kultury w Piekoszowie. Pozyskano na niego dofinansowanie w wysokości blisko czterdziestu tysięcy złotych ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury Państwowego Funduszu Celowego. Te środki pozwoliły na zorganizowanie licznych działań kulturalnych, które wzbogaciły życie mieszkańców gminy w różnym wieku.
Tutaj widzami była szkoła w Piekoszowie i małe dzieciaczki ze szkoły w Rykoszynie, także myślę, że się wszystkim podobało. Cały projekt obejmował wiele działań. Dzisiejszy spektakl był podsumowaniem całego projektu.
Młode aktorki ze szkoły podstawowej w Łosieniu przygotowywały się do występu przez kilka miesięcy. Ich opiekunka, polonistka Sabina Ćwiklińska, zdradziła, że praca nad spektaklem była dla uczennic szczególnym doświadczeniem.
Moje podopieczne to uczennice klasy siódmej, które poznały Dziady w tym roku jako lekturę. No i ona ich po prostu poruszyła, zafascynowała, a co za tym idzie, postanowiłyśmy e, rozszerzyć to i wyjść poza szkołę i pokazać innym tę atmosferę. Wprawdzie to nie święta listopadowe teraz, ale ćwiczymy już kilka miesięcy i mamy nadzieję, że oddałyśmy ducha tych romantycznych, mistycznych obyczajów, których już nie ma, ale warto poznać.
Piękny popis swoich zdolności wokalnych dali też uczniowie ze szkoły w Rykoszynie. Obydwa występy zachwyciły licznie zgromadzoną w kinie Piksel publiczność. Burmistrz Teresa Jakubowska osobiście gratulowała młodym artystom i ich opiekunom.
Dzisiaj byłam świadkiem przecudownych dwóch spektakli. Jeden, który kultywował nasze tradycje, nasze obyczaje, które już teraz zanikają, a mimo wszystko, jeżeli chodzi o szkołę podstawową w Rykoszynie, to kultywują ten, ten dalsze nasze, to co, to co nasi dziadowie i pradziadowie kultywowali, dlatego jestem pełna uznania. Druga sprawa, jeżeli chodzi o szkołę podstawową w Łosieniu, jestem też również niesamowicie, jestem wzruszona, dlatego że też byłam tam na pewnej wieczornicy, że naprawdę mamy tak ogromne talenty teatralne, że po dzisiejszym spektaklu można powiedzieć, że czułam się, jakbym była w prawdziwym teatrze, że i gratuluję również tym, którzy to przygotowują, bo to jest ogrom pracy.
Cały program Partnerstwo dla książki był wyjątkowym projektem kulturalnym. Dzięki dofinansowaniu i zaangażowaniu wielu osób mieszkańcy mogli cieszyć się różnorodnymi inicjatywami rozwijającymi ich pasje i talenty. Spektakl na zakończenie projektu pokazał, jak wielki potencjał drzemie w młodym pokoleniu artystów, które z pewnością jeszcze nie raz zachwyci publiczność.